Ustawę, a prezydent ją podpisał, choć nie powinien był tego robić, bo wiedział o tym, że większość społeczeństwa jest przeciwna. Bo prezydent powinien być otwarty na sprawy społeczne, a nie miał czasu spotkać się choćby z rodzicami sześciolatków, którzy najpierw przy, przywieźli projekt, wnios-, znaczy wniosek o przeprowadzenie referendum obywatelski, a potem projekt ustawy, domagając się tego, żeby to oni mogli brać odpowiedzialność i decydować w najważniejszych sprawach swoich dzieci, jako, w jednej z najważniejszych, jaką jest edukacja. I moment, w którym dziecko ją rozpocznie, i to, czy ono jest na to gotowe, czy jeszcze nie. I to, czy szkoła jest na to przygotowana, czy nie. I czy rząd mówi prawdę, czy kłamie. Nie pozwolono im się w tej sprawie wypowiedzieć i prezydent nie miał dla nich czasu. Nie chciał z nimi rozmawiać, nie przyjął ich w Pałacu Prezydenckim. Wiem to, bo sam z nimi rozmawiałem nie tak dawno i zapytałem o to wprost. Czy było zaproszenie ze strony prezydenta? Czy była jakakolwiek inicjatywa rozmowy, wysłuchania? Nie. Nie było, proszę Państwa, także czasu dla rolników, którzy protestowali i protestują dzisiaj w Warszawie, bo im się dzisiaj ciężko żyje, bo jest kryzys na rynku rolnym, bo wciąż nie mają dopłat bezpośrednich takich jak rolnicy w krajach Unii Europejskiej na Zachodzie, bo jest rosyjskie embargo, które tak bardzo im doskwiera i mają poczucie, że zostali zostawieni sami sobie. A jeszcze w dodatku minister rolnictwa nazywa ich frajerami. I ja mam pytanie, co pan prezydent zrobił w tych kilku prostych sprawach, jeśli chodzi o rolników? Ile razy o to zabiegał? Ile razy był w tych sprawach, choćby w instytucjach europejskich, żeby sytuacja polskich rolników została wyrównana z tym, co mają na Zachodzie, żeby mieli jednakowe szanse konkurowania na rynku. Proszę Państwa, to także górnicy, których zaskoczono likwidacją kopalń, chociaż nie było dialogu, nie rozmawiano z nimi w ogóle, a prezydent się nie upomniał o dialog, choć ma napisane w artykule sto dwadzieścia sześć Konstytucji, że ma stać na, że ma czuwać nad jej przestrzeganiem, a z kolei obowiązek prowadzenia dialogu przez rząd jest wpisany do artykułu dwudziestego, bo to jest podstawa polskiego ustroju gospodarczego, czy jedna z podstaw. Nie upomniał się o to prezydent, ani nie upomniał się o to, żeby postulaty górników były wysłuchane. A przecież powinien być arbitrem na scenie, a przecież powinien zaprosić do Pałacu Prezydenckiego, szukać zgody. To jest rola prezydenta, którą opisują wszyscy konstytucjonaliści, wszyscy ci, którzy komentują konstytucję. Piszą, że prezydent ma mieć rolę arbitra, że ona wynika z całokształtu przepisów o prezydencie Rzeczypospolitej, że ma być ponad podziałami i szukać porozumienia w społeczeństwie.
I co? Było zaproszenie ze strony prezydenta dla rządu, dla górników, żeby szukać porozumienia? Nie było. Nie było także czasu dla rodziców niepełnosprawnych dzieci, bo pan prezydent ich nie przyjął. Nie zaprosił ich do pałacu. Nie zaprosił wszystkich tych, którzy protestowali, mówiąc krótko, przeciwko polityce rządu i jego partii, bo tym rodzicom niepełnosprawnych dzieci też zabrano świadczenia i była to decyzja rządu. I nie słyszałem, żeby prezydent gdziekolwiek upomniał się w polskich sprawach energetycznych, bo ostatnio jego koleżanka partyjna, pani Kopacz, zgodziła się na konkluzję Rady Europejskiej, w myśl których jednym z filarów Unii Energetycznej będzie dekarbonizacja gospodarki europejskiej. Oczywiście także i polskiej. A Polska ma dziewięćdziesiąt procent europejskich złóż węgla. I jak mówią eksperci, mamy węgla do wydobycia na dwieście lat. I nasza gospodarka dzisiaj energetyczna oparta jest na węglu. I co, i my mamy z węgla zrezygnować? Pozbyć się surowca, który nam daje suwerenność? Podejmowanie takich decyzji jest sprzeczne z polską racją stanu. Gdzie był prezydent, kiedy pani Kopacz te konkluzje podpisywała? I to jest chyba dzisiaj zasadnicze pytanie. I niech pan prezydent nie opowiada o bezpieczeństwie, bo nie słyszałem, żeby się upominał o gazoport w Świnoujściu, który od ośmiu lat jest nieskończony, a my dwie trzecie gazu bierzemy z Rosji, płacąc za niego drożej niż Niemcy, bo taką umowę podpisał rząd jego partii. I nie słyszałem, proszę państwa, i nie słyszałem, proszę państwa, żeby się pan prezydent upominał choćby o polskie wojsko, kiedy był marszałkiem Sejmu, a jego kolega Bogdan Klich likwidował polską armię, jak mówią oficerowie na emeryturze. Że to była likwidacja polskiego wojska, a nie żadna reforma. Że zniszczono polską armię. I nie słyszałem, proszę państwa, żeby się pan prezydent upomniał w jakikolwiek sposób, kiedy jego kolega partyjny, minister Rostowski, obcinał wydatki na polską armię w budżecie. I dzisiaj będzie opowiadał, że on jest za bezpieczeństwem? Ten sam, który jeszcze do niedawna mówił, że musimy żyć w przyjaźni z Rosją i cały czas powtarzał, jakim to Rosja jest naszym wielkim przyjacielem, partnerem i w ogóle, po dwa tysiące ósmym roku, po napaści rosyjskiej na Gruzję. I nie słyszałem, żeby upominał się o polski przemysł stoczniowy, kiedy to miano go restrukturyzować, a skutek działania P O jest taki, że dzisiaj na bramie stoczni, choćby w Szczecinie, gdzie byłem, wisi wielka zardzewiała kłódka, a za tą bramą jest martwa cisza. Stoczni nie ma.
I nie słyszałem, żeby się upomniał o polski przemysł wydobywczy. Teraz niedawno, kiedy właśnie premier Kopacz wszystkich zaskoczyła planem likwidacji kopalń, kolejnej gałęzi polskiego przemysłu. I kiedy słyszę, proszę Państwa, to wszystko, kiedy patrzę to, kiedy dokonuję podsumowania tych pięciu lat, to wiem jedno. Polska dzisiaj potrzebuje nowej prezydentury. Polska dzisiaj potrzebuje prezydentury aktywnej, odważnej, ale rozważnej, po to, żeby polskie sprawy były prowadzone z wizją, po to, żeby kompetencje konstytucyjne były realizowane. Oczywiście, że prezydent sam wszystkiego nie może, ja mam tego pełną świadomość. Ale razem z ekspertami może wiele zrobić, właśnie po to, żeby wyznaczać kierunki rozwoju, właśnie po to, żeby przygotowywać strategie rozwojowe, bo dzisiaj Polska bardzo tych strategii potrzebuje. Żeby do tych strategii potem według planu przygotowywać projekty ustaw i przywrócić kraj na drogę rozwoju. I wreszcie z troską spojrzeć na wielu ludzi, którym dzisiaj żyje się tak trudno.